Czy jaki ma cel?
No cel to zaproszenie pana ministra Michała Wosia. Bardzo się cieszę, że mogę na ziemi raciborskiej poznać mieszkańców, <clears throat> wysłuchać ich problemów <clears throat> i w Warszawie rozwiązywać te problemy. Mam nadzieję, że na spotkaniach z rolnikami usłyszę o kwestiach, które są palące dla rolników. Te problemy znamy, bo znamy wysokie koszty produkcji, jednocześnie trudności związane z logistyką, z wojną na Ukrainie. O tym będziemy rozmawiać. Do tego kilka uroczystości państwowych, przekazanie wozów dla Państwowej Straży Pożarnej, wielkie wsparcie pana ministra Michała Wosia dla Ochotniczych Straży Pożarnych w terenie. To widać. Widać, że ochotnicze straże niczym nie odstają od państwowych jednostek. Bardzo się cieszę, że ziemia raciborska ma takiego przedstawiciela. Mam nadzieję, że będę mógł swoją wiedzą i tym przyjacielskim podejściem tutaj na ziemi raciborskiej go wesprzeć.
Panie ministrze, wracając do tematu rolnictwa, tutaj najbardziej gorący postulat jest taki, żeby dać rolnikom ziemię, tak, która jest dzisiaj w posiadaniu, użytkowaniu spółek Skarbu Państwa, a rolnicy chcieliby chociaż troszeczkę z tego torta. Jak się tutaj mają prace legislacyjne i czy jest szansa na to?
No na pewno kwestia związana z oddawaniem tak zwanych trzydziestek, tych długoletnich dzierżaw, cały czas są w auspicjach Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa. K O W R zajmuje się tą tematyką i te ziemie na pewno będą stopniowo uwalniane, więc tego typu rozmowy również będą się toczyć tutaj na ziemi raciborskiej z rolnikami już za chwilę.
Czy przywozi pan dobre wiadomości, że jest szansa, że tą ziemię rolnicy dostaną?
Przyjechałem przede wszystkim wysłuchać postulatów i przeanalizować konkretną problematykę. Jestem przed spotkaniami, więc muszę dowiedzieć się, co dokładnie trapi rolników tutaj i o czym dokładnie chcą porozmawiać, bo tych problemów, jak wiemy doskonale, w związku z kryzysem ukraińskim, ale też różnymi tematami regionalnymi, tak jak mówi pan redaktor, jest bardzo dużo. Wysłucham i na pewno z wiadomościami pojadę do wicepremiera Kowalczyka, pana ministra rolnictwa i będziemy starali się rozwiązywać te problemy, wspierając pana ministra Michała Wosia tutaj na miejscu.
Ta wiceministra rolnictwa, panie wiceministrze, czego się pan spodziewa po niej tutaj? Jakichś korzyści dla lokalnych rolników i producentów?
No, na pewno jest to temat, który wzbudza w Raciborzu wiele emocji, dużo spotkań, dużo rozmów, więc trzeba to skonkretyzować, znaczy przestać tylko rozważać, tylko przedstawić Ministerstwu Rolnictwa i Rozwoju Wsi, stąd wizyta pana ministra, żeby bezpośrednio w Warszawie ta problematyka była dobrze znana, żeby tutaj właściwie wyważyć interesy i to, co się komu należy. No ja osobiście uważam, że polska <laughs> ziemia powinna być w rękach po prostu rolników bezpośrednio, żeby te zyski nie były wyprowadzane gdzieś za granicę, jak teraz bywa. Natomiast no, wszystko musi mieć ręce i nogi, być dobrze ułożone, być opakowane w jasne prawo, w jasne procedury. I rolnicy sami zwrócili się właśnie z tym tematem do mnie, mówili, że jest to temat bardzo dla nich ważny, żywy, więc uzgodniliśmy, że właśnie Trzeba zrealizować taką wizytę, żeby bezpośrednio już ministerstwo ten temat na miejscu tu poznało, żeby pan minister, który nadzoruje rynki rolne, wiedział, na jakiej zasadzie czy jakie postulaty są podnoszone po to, żeby maksymalnie przyspieszyć decyzje, które wszyscy oczekujemy.
Raciborski Grzegorz Swoboda, te najważniejsze palące problemy rolnictwa w naszym powiecie to dzisiaj?
Znaczy myślę, że przede wszystkim naszym celem jest takie łączenie tych tematów i stwarzanie możliwości do dyskusji. Stąd dzisiejsza konferencja na zamku. No, zgłaszaliśmy wiele problemów, począwszy od zalewania gruntów, o scalanie, o koszty, jakie z tym idą. To się u nas dzieje, ale oczywiście mamy wiele problemów, które, na które chcemy pozyskać środki zewnętrzne, tak aby jeszcze mocniej właśnie wzmacniać potencjał rolny naszego powiatu.
Pozwólcie, że na początku tego naszego spotkania przywitam zacnych gości. Cieszę się, że właśnie tutaj na poszczególnych gmin naszego powiatu.
Tutaj
Witam panią Annę Skałę. Witam, witam również zastępców wójta i pana sekretarza, jeśli chodzi o gminę Pietrowice.
bardzo
Prężnie. My jako powiat dokładamy wiele starań. Już mówiłem panu ministrowi o scalaniu gruntów, które jako powiat realizujemy.
Bardzo dziękuję, szanowny panie starosto, państwo samorządowcy, ale przede wszystkim szanowni państwo, którzy uprawiacie ziemię na, w powiecie raciborskim u nas. Rzeczywiście jest tak, że bardzo wielu z was zwracało się do mnie w sprawie ziemi i tego głodu ziemi i tego, że no, polska ziemia powinna trafić w ręce rolników trzydziestoletnie. Z drugiej strony oczywiście są podnoszone argumenty związane z em, innymi interesami niż bezpośrednio rolników indywidualnych. Ja, szanowni państwo, razem z osobami w parlamencie, współpracując w rolnym kole parlamentarnym, także wielokrotnie mieliśmy różnego rodzaju spotkania i postulaty właśnie zmierzające w tym kierunku, żeby ta ziemia trafiła w ręce tych, którzy ją uprawiają i którzy jej potrzebują. Rozmawiałem właśnie z panem ministrem Kaczmarczykiem, sygnalizowałem mu specyfikę rolniczym, gdzie mamy dużo ziemi, ale mamy też dużo państwa systemowo ogarnąć, żeby to miało ręce i nogi, stąd ta dzisiejsza inicjatywa i bardzo dziękuję, że po pierwsze panu ministrowi Norbertowi Kaczmarczykowi, że przyjął zaproszenie do Raciborza, bo już parę razy umawialiśmy też, rozmawialiśmy, że takie spotkanie jest możliwe w Warszawie, ale powiedział, że tu na miejscu, czemu <laughs> przywozić sto osób do Warszawy, skoro on może przyjechać tu na miejsce i też o tym porozmawiać.
Sprawa związana z sytuacją wojenną na Ukrainie, ceny nawozów, ceny kosztów produkcji, paliwa, to wszystko jest Ważna rzecz, o której musimy dyskutować i dlatego tutaj jestem. Mam nadzieję, że to spotkanie nie będzie pierwszym i ostatnim, gdzie będę mógł z Państwem porozmawiać. Mam nadzieję, że będziecie przyjeżdżać do Warszawy w kontekście również sprawy lokalnej, która jest dla Was trapiąca, bo nie oszukujmy się, to ma być dyskusja. To Wy macie zadawać konkretne pytania i my, jadąc do pana premiera, który ma bezpośrednie przełożenie na pana premiera Morawieckiego, mamy mieć możliwość rozwiązywania waszych problemów. My z panem ministrem Michałem Wosiem znamy się już od lat jako reprezentanci Solidarnej Polski, jako członkowie tej partii pana ministra Zbigniewa Ziobro. Chcemy być solidar-, so-, solidarni z rolnikami, solidarni z grupami, które tak naprawdę żywią i bronią w tych trudnych czasach, pokazują, że bez tej gospodarki żywnościowej nie ma możliwości bezpiecznego państwa polskiego. Rządu do spraw przetwórstwa i rozwoju rynków rolnych. Jestem odpowiedzialny za organizację rynków rolnych, za Departament Rynków Rolnych oraz za przetwórstwo z Krajowego Planu Odbudowy. Daj Panie Boże rozum brukselskim urzędnikom, aby wypłacili w końcu Polsce pieniądze z, z Krajowego Planu Odbudowy, abyśmy mogli budować również w Polsce nowoczesne przetwórstwo. Będziemy mogli wtedy dysponować kwotą cztery i pół miliarda na przetwórstwo, gdzie rolnik będzie mógł skorzystać z kwoty dofinansowania osiemset tysięcy złotych, a mały i średni przedsiębiorca nawet do kwoty trzydziestu milionów złotych. Dlatego